Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo?
Słucham pana.
Warszawa się kłania, naczelny weterynarz kraju, moje nazwisko Misiura. Proszę pani, chcielibyśmy poznać w tej chwili stan państwa stadniny. Ile panie macie koników?
Tak jak było, bez zmian. dwadzieścia siedem.
Dobrze, to ja połączę w tej chwili z naszym, tu jest w sprawie zaproszenia do Fala Rosady Wajdy. Momencik, już połączę, tam chodzi o imiona.
Dzień dobry pani, kłaniam się serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jestem asystentem naczelnego weterynarza. Proszę pani, tutaj mamy takie nietypowe zamówienie. Zgłosili się do nas państwo Wajda na polecenie pani Karoliny i pana Andrzeja w związku z ceremonią, która będzie miała wkrótce miejsce. Mówimy tutaj o terminie listopadowym. Chcielibyśmy, proszę pani, uzyskać listę imion państwa zwierząt celem wysłania zaproszeń. Czy, czy może pani nam w tej chwili podać?
A niech mi pan powie, do czego jest to potrzebne.
Proszę pani, bo chcielibyśmy zapro- zaprosić koniki z państwa stadniny do nas, do Głuchych na ceremonię.
<laughs> Mogę podać, pro...
No to proszę, notujemy.
Proszę pani, bo my się musimy rozliczyć przez pan, przed państwem Wajda z ilości wysłanych zaproszeń, także proszę ewentualnie, no wie pani, bo jakby ktoś dzwonił, potwierdzić, że rzeczywiście takie zaproszenie wystosowaliśmy. Czy, po, czy pani może podać imiona?
Proszę bardzo. Baryton.
Baryton?
Baryton, baryton.
Tak.
Tak?
Jaśmin.
Jaśmin?
Mhm.
Ja... Prymula.
Prymula?
Prymula chyba już była wysłana.
Prymula, tak?
Pat.
Pat? Pat jak pat w kartach, ta, w szachach, tak?
Pat. Dokładnie. <laughs> Może być, nie wiem, nie gram w szachy.
Dobrze.
Mhm.
Tak? Taka, taka gra z pionkami.
Pisa.
Pi, Pisa?
O, pis.
Pisa, Pisa, Pisa.
Pisa.
Czy ja dobrze słyszę?
Pisa.
Tam jest
Mhm, tak.
Pisa, pisanka.
D, czy, czy tam jest D, czy jak, jak, jak to się pisze?
P, P jak Piotr, I jak Irena, S jak Stanisław, S, S jak Stanisław i A
Z jak Zbigniew i D. A, Pisa.
A nie, nie, nie pizda.
jak Anna.
Jak rzeka, jak
Tak, tak.
Pisa,
Mhm.
rzeka, rozumiem, tak?
Pisa, rzeka, Pisa,
Tak?
Mhm.
rzeka, tak jest.
Dobrze, to że starczy, proszę pani, to my wyślemy te zaproszenia.
No,
Jakbyście państwo chcieli, to zapraszamy, tam będzie cukier, będzie pasza, suchy chleb, także zapraszamy.
To będzie naprawdę wyjątkowa ceremonia. Zresztą jak pani zobaczy, jak Fala Rosada będzie wyglądał na ceremonii, to myślę, że wszyscy, wszystkie koniki będą też zachwycone. No.
Tym bardziej, że pierwsza noc poślubna naprawdę zapowiada się, proszę pani, tak galopująco.
Dziękujemy pani bardzo.
proszę bardzo.
Do widzenia.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny W F. Ćwiczę już od ósmej do dziesiątej. Codziennie rano w S C Rock.
Więcej na w w w kropka s k rock kropka p l.